Jo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Avorsky, a dziś w tym odcinku chciałbym wam przedstawić najlepszy serwer polski do Minecrafta Pocket Edition, dokładnie tak, czyli Minecrafta na telefon. Ale zanim to zrobię, to chciałbym bardzo, bardzo pozdrowić wspierających, którzy postanowili, że właśnie wesprą mój kanał, a są to osoby, które się nazywają Docek0, Tipek KKP, Maksymilian Basta, Aleksander SO2, Matishon 739, Subskrybent, Tezak i Jemielson. Jest mi niezmiernie miło, że postanowiliście właśnie wesprzeć na kanaliku, ale są też również osoby, które postanowiły mnie wesprzeć donajcikiem i teraz właśnie macie całą listę tutaj tych osób, postanowiły mnie właśnie wesprzeć donajcikiem. Niestety nie będę ich czytać z tego powodu, iż czytanie tych osób po prostu trwałoby po prostu jakieś, nie wiem, pół godziny, pół odcinka nawet tego tak naprawdę. Dlatego tutaj macie całą listę wypisaną wszystkich tych osób. Jest mi niezmiernie miło, że postanowiliście właśnie wesprzeć na kanaliku. A jeżeli wy chcecie być pozdrowieni w kolejnym odcineczku, dobrze wiecie, co robić, po prostu zostawcie donajcika lub wspierającego na kanale. Pewnie teraz się mnie zapytasz, Avorsky, dlaczego ten serwer jest najlepszy na Minecrafta na telefon? Już ci odpowiadam dlaczego. Ten serwer najlepszy jest dlatego, ponieważ zrobili go dla mnie Prostokąt oraz Tezak dla mnie. No konkretnie dla nas wszystkich dokładnie. Jest on podpisany domeną taką jak mój nick. Ale zaraz wam pokażę, jak mniej więcej o co tutaj chodzi, jak wejść na niego i tak dalej, i tak dalej. Jest mi niezmiernie miło, że postanowiliście właśnie zrobić dla mnie ten serwerek, Tezak oraz Prostokąt. I co? Dobra, co trzeba zrobić, żeby wejść po prostu na ten serwer? Klikamy graj, czyli standardowo, wchodzimy w serwery i klikamy dodaj serwer. I w adresie serwera po prostu wpisujemy sobie Avorsky, proszę bardzo, i klikamy tutaj kropka iwi.pl i to jest całe IP serwera dokładnie i nic nie trzeba więcej wpisywać poza nazwą, po prostu jaką chcecie, tutaj możecie sobie nazwę dać, ja tutaj po prostu wpiszę Avorsky, proszę bardzo, nazwa serwera Avorsky. Port jest taki sam jak zawsze, czyli 19132. To jest standardowy port, nie musicie niczego tutaj zmieniać, nie musicie tutaj się właśnie jakoś wyszczególniać z tym, żeby po prostu wpisywać jakiś inny port. Jest taki sam, więc na luziku nie musicie się martwić o coś, że źle coś wpiszecie. I tyle w sumie. I co? Klikamy zapisz, schodzimy na dół, czekamy chwileczkę, aż tutaj zlokalizuje nam serwer i mamy napisane Avorsky Eevee. Zapraszamy. Klikamy w to. Otóż jest 5 graczy chwilowo. Z tego powodu, iż na karcie społeczność napisałem posta i tam właśnie podpromowałem jakoś ten serwerek. I otóż jesteśmy na serwerze, proszę bardzo. I tam właśnie podałem IP, więc jeżeli chcecie dostać szybciej jakieś powiadomienia, to zostawcie koniecznie dzwoneczek oraz subskrypcję na moim kanale. Dokładnie tak.
Tutaj widać Kajko jest i Outright, nie wiem, Penny, jakoś tak. <laughs> Dokładnie, tam Boniarski leci. I co? Właśnie tak się otóż prezentuje cały. I mamy tutaj kilka trybów zrobionych na tym serwerze. Dokładnie. I co? Tutaj nawet są ci czarnoskórzy Coughing Dance, dokładnie tak, którzy tańcą z trumną. Więc wiecie, o co chodzi. To jest... Tutaj jeżeli zginiecie, to oni tak was poniosą. <laughs> Dokładnie tak. Dobra, otóż co? Mamy tutaj kilka trybów, takich jak Skyblock, Survival, czy na przykład działki kreatywne. Jest również tutaj Skywars, co jest fajną opcją. Niedługo będą również Bedwarsy, czy na przykład Survival Games. Są również smoki, które będą wkrótce. Nie wiem, czy to jest za bardzo tryb, nie wiem, czy to jest za bardzo za ten... Nie wiem w ogóle, co to jest za tryb, ale może w przyszłości się dowiemy. Tam z tyłu mamy gigantycznego kurczaka, co nie wiem, dlaczego on tam stoi, ale <laughs> no jest gigantyczny kurczak, jest gigantyczny kurczak i ja po prostu nie mam co innego powiedzieć. Stoi sobie, to stój po prostu. <laughs> Dokładnie tak. Dobra. To jak widzicie, widzowie są niektórzy na tym serwerze, ale nagrywam to dlatego, ponieważ chciałbym, żeby właśnie większe grono osób grało na tym serwerze i tyle. Dokładnie tak, więc co, pokażę wam mniej więcej, jak dołączyć na Skyblocka, jak włączyć na Survival sobie, jak wejść na kreatywny i tak dalej, i tak dalej. Więc co jedyne trzeba zrobić? Wchodzimy na Skyblocka i tutaj mamy taką opcję, tutaj mamy stwórz wyspę, dołącz na twoją wyspę, zobacz kategorię i możemy sobie stworzyć wyspę. Klikamy stwórz wyspę i mamy kilka wysp, które możemy sobie ogarnąć. Tutaj podstawowa, zagubiona, duża, palmowa i muszlowa. I weźmiemy, zrobimy dużą, otworzoną wyspę, tutaj chwileczkę renderuje się nam, jak widzicie, cały spawn po prostu znika. A my zaraz będziemy sobie na wyspie, dokładnie. Podstawowa jest taka dosłownie podstawowa, czyli że po prostu zwykły skyblock jak na serwerach skyblocka i tak dalej, i tak dalej. Tutaj widać Tezak się do mnie dołączył. W skrzynce tutaj mamy właśnie itemeczki, które są potrzebne nam do ogarnięcia tego wszystkiego. Tak otóż wygląda ta cała wyspa. I co? Jeżeli chcecie tepnąć się znowu na spawn, to po prostu wpisujecie tak. Warp, hub, oj, hub, proszę bardzo, i teleportuje nas na huba. Chwileczkę czekam, aż nam się tutaj zrenderuje cały świat, bo tutaj oczywiście standardowo trzeba chwileczkę poczekać. Okej, wyrenderował się nam świat i zaraz pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają inne wyspy. Tylko usuń swoją wyspę, znowu usunę ją i stworzę na przykład, dajmy na to teraz, podstawową po prostu. Okej, muszę odczekać 5 minut, żeby zrobić kolejną wyspę. W takim bądź razie, zanim to 5 minut minie, pokażę wam po prostu survival czysty.
I teleportowało nas na świat survival. Okej, nie wiem dlaczego, ale po prostu tutaj właśnie survival nam nie działa, ale mniejsza o to, właśnie tak piszę tutaj, że po prostu nie działa ten survival i prawdopodobnie zamienią to czymś, jakimś innym trybem. Ja tutaj wpiszę warp hub, proszę bardzo, przenieśmy się na huba. Otóż i czekamy chwileczkę, aż nam się wszystko wyrenderuje. Otóż jeżeli będziecie mieli problem z takim czymś, że po prostu utkniecie na przykład w redstone'ie albo w lampie, po prostu podskoczcie albo wpiszcie warp hub i tyle w sumie. Dokładnie, czyli survival chwilowo nie działa. Możemy wejść sobie na działki, proszę bardzo. Na działkach po prostu chwileczkę czekamy, aż właśnie tutaj nam się wszystko wyrenderuje. Działki są po prostu tak, że są kreatywne. I na tych działeczkach możemy sobie wszystko budować, co chcemy. Tutaj mamy teleport na twoją działkę, jak ja nie mam działki teraz, możemy sobie stworzyć, tutaj mamy jak własną utworzyć działkę. I tutaj mamy właśnie klikanie, żeby pójść sobie na huba. Otóż ludzie tutaj sobie tak otóż budują, to jest jakieś koloseum, proszę bardzo. Tutaj jest jakiś zameczek i otóż możecie sobie właśnie otóż tutaj budować sobie na tych działeczkach. Myślę, że to taka fajna opcja, jakaś innowacja na serwerach, ponieważ na serwerach w sumie takiego czegoś nie ma. Dokładnie. Polskie serwery to po prostu najlepszy serwer to jest Aworskiego. Dokładnie tak, dokładnie tak. Dobra, w takim bądź razie tutaj właśnie robimy sobie działeczkę, ale to nie będę robić, po prostu wracam na huba. Pokażę wam dalej, co tutaj się dzieje. Dokładnie tak, chwileczkę czekamy, aż nam się wyrenderuje świat. I dobra, jesteśmy tutaj na wyrenderowanym świecie. Tam znowu z tyłu kurczak stoi. I klikamy po prostu w Skywars. Na Skywarsy właśnie teraz, o kurczę, na Skywarsach teraz nas przeteleportowało na wyspę taką. I tu mamy parkour, proszę bardzo. Możemy sobie przejść właśnie otóż parkurek. O, proszę bardzo. Otóż on tak wygląda. O, pyk, pyk. Wow, no i źle, źle niestety kliknąłem. Przeteleportowało nas znowu tutaj. No i dobra. Idziemy po prostu na arenki Skywars i zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko działa. I teraz sobie wchodzę na przykład. No tutaj mamy kilka fajnych mapek, na przykład wszystkie są w ogóle tak swoją drogą takie same jak u Vertez, na Vertez Hubie, więc tutaj nie trzeba się niczym przejmować, że coś tam, że coś tam, coś tam, wiecie, o co chodzi. Klikamy na przykład na Park 1 i ja tutaj napiszę i widzimy się za chwileczkę. Okej, arenka to się zaczyna za 5 sekund, za 4, 3, 2, 1. I otóż tak, proszę bardzo, się prezentuje właśnie otóż arenka na Skywarsach, dokładnie tak. I co, po prostu zbieramy tutaj wszystkie swoje itemki, proszę bardzo, bierzemy tutaj jakieś itemki stąd, otóż, ciach, ciach, ciach.
Okej. Dobrze, że mam właśnie otóż siekierkę żelazną. Siekierka żelazna ma takie obrażenia jak po prostu... O nie, to jest na komputerze. Nie wiem dlaczego, ale na telefonie nie wiem dlaczego właśnie to jest inaczej. Inne po prostu są ustawienia. Na komputerze jak się gra, to właśnie żelazna siekierka ma 9 obrażeń, a tutaj tylko 5. Okej. To jest jak już na środku, niestety, a ja tutaj dalej siedzę na swojej wyspie. Dobra, skoro jestem już na tej wyspie swojej, pamiętam, że mniej więcej gdzieś tutaj była skrzynka, tylko gdzie ta skrzynka była, to ja teraz wam nie powiem. Musiałbym tutaj rozkopać pół wyspy. <laughs> Ja nie pamiętam po prostu tego. Okej, jest tutaj skrzynka, jest pod craftingiem. Pamiętajcie, pod craftingiem na parku jest skrzyneczka i mamy diaksowy kilof, nice. Dobra, w sumie nie wiem po co mi diaksowy kilof, ale mniejsza o to. Mniejsza o to, możemy teraz iść sobie tutaj, ciach, ciach, ciach i... O nie, o nie! Idź stąd, Boniarski, idź stąd, Boniarski. Idź stąd, Boniarski, idź stąd, Boniarski, chłopie, chłopie, idź stąd. Idź stąd, no nie, no patrzcie co za hamidło, widzieliście to? Widzieliście mnie to, jak mnie tutaj zabił? Chamsko mnie zabił tutaj. Dobra, przeteleportowało <laughs> nas tutaj na spawna po prostu. Boniarski chyba tam wygrał, ale mniejsza o to. I po prostu, proszę bardzo, Boniarski, nie, nie wygrał Boniarski, Chrisu wygrał, oh my god! I tyle w sumie. Tutaj Tezak pisał mi, że survival już działa, więc wchodzimy sobie na survivala. I jesteśmy na survivalu, proszę bardzo, to jest Enderman, który na nas się patrzy. I wyrenderowało właśnie nam otóż świat. I wszystko powinno działać. Nie wiem dlaczego wcześniej nie działało, Tezak może coś tam zrobił, nie jestem pewien, ktoś ma jakąś swoją bazę chyba, nie jestem pewien, ale zobaczymy zaraz, co tutaj się dzieje. Proszę bardzo, te ziomeczki sobie robią. Nie pamiętajcie, jeżeli ktoś tutaj coś robi, to nie grifujcie komuś tutaj, żeby niszczyć, tylko po prostu jak ktoś coś robi, uszanujcie to, że ktoś coś zrobił i nie niszczcie po prostu i tyle. Dobra, to jakiś ziomeczek zrobił sobie właśnie otóż bazę, crafting table, okej, spoczko. I co? W sumie idę sobie już na huba. Warp hub, proszę bardzo. I co w sumie? To by było tyle z tego odcinka. Taka reklama mojego serwera dla was. I co? To by było tyle z tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Tutaj będę koło Coughing Dancerów. I co? Tyle z tego odcinka. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na serwerek avorsky.ib.pl i to tyle z tego odcinka. Jest mi niezmiernie, że po prostu postanowiliście właśnie obejrzeć ten odcinek. Na razie, cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!